Witam serdecznie. Dziś taki temat, jak należy rozumieć pracę przedramion w systemie. Ta praca polega na dwóch elementach, czyli wtedy, kiedy zadajemy uderzenia przedramionami, pokażę kilka propozycji, jak również wtedy, kiedy przedramiona służą nam jako tarcze. I to jest taka bardzo szeroka baza treningowa, systemowa i teraz pokażę kilka tutaj propozycji, byście mogli zrozumieć, jaka jest idea, jaka jest zasada właśnie systemy. I dzisiaj to właśnie przekażemy z mistrzem Darkiem, drugi dan, który mi tutaj asystuje. Dzięki bardzo za asystę. I teraz, proszę, raz. O, szybciej, szybciej. O, wejście. Tak jest. Wejście. Szybciej. O, raz. Jeszcze szybciej. Tak jest. Szybciej. Tak. Atakuj szybko. O, i tu jesteśmy. Tak jest. Teraz próba lewy, prawy, czy prawy, lewy. O właśnie, nie dajemy tutaj partnerowi, przeciwnikowi możliwości zadania drugiego ciosu. Ale teraz bardzo wolno o co chodzi pokażę. Czyli, uwaga, tarcza. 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 To jest system. Tarcza. I teraz do tego możemy zadawać na przykład uderzenia, całe kontry. Czyli idzie uderzenie, tarcza, młotek, ściągnięcie. To jest systema, czyli uwaga, proszę, patrzcie to. Tarcza, uderzenie, w porządku? Kopnięcie, wejście. Idealnie wchodzimy. Tak jest. Tarcza, uderzenie, wejście, podbicie. Takie bardzo proste, szybkie wejście. Tarcza, uderzenie, uwaga, gdybyśmy się zablokowali, wejście, poprawka, ściągnięcie. Kilka propozycji. I teraz zastosowanie tarczy, kiedy idzie kopnięcie. Tarcza. A spróbuj mnie trafić. Raz, tarcza. Tarcza. Tu jest tarcza, tarcza. Lewą ręką. Tarcza prawą. Dynamicznie. Tarcza prawą. Może z tej strony. Tarcza prawą. I teraz pokażę, w jaki sposób byśmy mogli od razu wykonać technikę. Tarcza prawo, uderzenie, podcięcie. Okay, wolno, żeby nie było nokautu. Czyli tarcza prawą, uderzenie, podcięcie. Tak jest. Uwaga, co by się stało, gdyby była tarcza lewą? Byłbym tu, uderzenie, wejście. Tak jest, w porządku? Co by się stało, gdybym tarczę ściągnął do środka? Raz, byłbym tutaj. Podcięcie. Tarcza działa, to jest bardzo ważne. Co by się stało, gdybym tarczę opuścił na dół raz, wszedłem na krocze i teraz bym zrobił podcięcie. Teraz tarcza jako uderzenie. Ktoś mnie łapie? Raz, tarcza. W porządku? Jasne. Górna część przedramienia. Raz, poprawa z łokcia. Koniec walki, tak. Ktoś zadaje uderzenie? Ktoś zadaje uderzenie? Raz, tarcza z góry na potylicę. Wojskowa technika. Przytrzymanie.
Ktoś wchodzi kopnięciem, raz i teraz tarcza w potylicę, ok? Podbicie, podcięcie. Mamy już człowieka z góry. Także jak widzicie, ktoś zadaje uderzenie sierpowe, tarcza. Pokażę, bo to jest niesamowita technika, ale musimy mieć do tego przygotowaną rękę. Tak, bij bardzo mocno. Ok? To jest tarcza. Lekko. Tarcza, uderzenie. Kolanko, ściągnięcie. Jak widzicie, systema bazuje na prostych rozwiązaniach i jeżeli traktujemy rękę jako tarczę, mamy ją przygotowaną, możemy też potraktować jako formę uderzenia, oczywiście na takie punkty niesportowe, na szyję, na potylicę, na krocze i oczywiście linię kręgosłupa i tak dalej. Kilka różnych elementów. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.